Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. W tej chwili mamy dziesięć stopni i tyle odczuwalne. Zachmurzenie dziewięćdziesiąt siedem procent, ale w tej chwili jeszcze jako tako. Umiarkowana jakość powietrza. Od godziny piętnastej do szesnastej najcieplej będzie osiemnaście stopni, pochmurno. Ale jak na razie to jest przyjemnie od rana. Pozdrawiam Was ciepło, życzę miłego, spokojnego dnia. No tak, jeszcze sweterek nie zszyty, a ja się wzięłam już za robótkę. Chciałam zobaczyć, jak, jakim wzorem innym może zrobić. Włóczkę przypominam, bo już pokazywałam, jaka to jest. Teraz muszę wziąć okulary. Bo z połyskiem taka kolor dziewięć trzy siedem dziewięć. Bardzo fajne. I to jest dziewięćdziesiąt dwa procent akrylu i osiem procent metalik poliester. Przeglądałam Sandrę z dwa tysiące trzynastego roku. No i wpadł mi w oko taki wzór, powiem Wam. Bardzo, bardzo to są ażurowe rąby. Oczywiście bez tych kieszeni, bo uważam, że tu nie pasują te kieszenie, no ale ten wzór sam w sobie jest taki elegancki, bym powiedziała. No ja zrobiłam próbkę całego wzoru, oczywiście wyszło tak, jak chciałam. A tutaj już robię, już robię pół, pół motywu zrobione. Oczywiście wielokrotność. Wzór składa się, yy, zawiera osiem oczek, osiem plus jeden plus dwa oczka brzegowe. Oczywiście wielokrotność tych oczek. Jak zrobię cały, to Wam od cały. Jak zrobię w ogóle parę rzędów tego motywu, to już będzie tak się fajnie odcinało i będzie fajny efekt. Musiałam sobie rozpisać ten wzór, ponieważ jest tak malutki schemat, że ja musiałabym chyba zmienić okulary, bo tak normalnie było mi nie za bardzo robić. Rozpisałam. No i przy okazji pomyliłam się tam z jednym oczkiem i wcześniej robiłam próbkę i było wszystko dobrze, więc tutaj już taka pewna już robię, a tu mi nie wychodzi. Sprułam. Znowu coś nie tak, <laughs> dopiero ach, pomyślałam, no nic, pewnie się tam gdzieś pomyliłam. I tak, zamiast dwa oczka to ja Napisałam jedno oczko. I to wszystko wyszło. No ale już to wyprostowałam, już zrobiłam tak jak trzeba i już mogę po prostu robić tym wzorem. Teraz postanowiłam, że będę, bo mam sporo takich czasopism, że będę po prostu częściej do nich zaglądała i coś tam robiła. Oto jest właśnie ten schemat. Z daleka pokazuję, bo nie wiem, czy mi wolno właśnie takie schematy pokazywać i czy mi będzie wolno ten wzór Wam pokazać. Napiszcie, co wiecie na ten temat, jeżeli cokolwiek wiecie, bo nie wiem, jedni pokazują, drudzy mówią, że nie można, także jestem troszeczkę w kropce. Pokazuję Wam te wzory, które gdzieś tam mam w zeszycie zapisane. Nie wiem, z jakiego źródła to pokazuję i nic się nie dzieje, ale tu już konkretnie, jak się mówi, z jakiego źródła, to nie wiem, czy to z książek wiem, że nie można, bo tam są jakieś prawa autorskie, ale, no, ale z gazety, z czasopisma. No tu są podane różne wzory. Zobaczcie, jakie fajne wdzianeczka można sobie zrobić na letni okres. No super są tu bluzeczki. No ale tak jak mówię, nie wiem, czy mogę Wam pokazywać. Tu różne wzory fajne na druty, pokazane próbki, ale nie tylko prawe i lewe. Ale tak jak mówię, nie jestem pewna, czy mi to wolno. No, bo troszeczkę się zorientuję, później popatrzę, czy rzeczywiście jest jakieś tam prawo, że, że nie wolno. Ale z tego, co wiem, to w tych wszystkich blogach znanych też, ale nie będę mówić kto, co i jak, to są, bo teraz się tam pozmieniało, trzeba zapłacić, żeby jakikolwiek wzór uzyskać, ale te wcześniejsze to tak jak było, po prostu są, są pokazane gazetki, z jakich to jest wzięte i tam jest zrobione zdjęcie pokamerowane, także kiedyś wiem, że to było robione, a teraz nie mam pojęcia. Napiszcie, jeżeli coś wiecie. To tyle dzisiaj. Widzicie, jakie piękne niebo? Coś pięknego. Jak malowane.